Kolejna praca do wykonania to jest mój kompost. Tak wygląda. Nie jest do końca przerobiony, tak jak widać. Ma sporo jeszcze takich patyczków, ale one nie są jakieś tam szkodliwe. Różnych. E, trochę popiołu, trochę liści jeszcze nie do końca zbutwiałych. I do tego ziemia z worka, wszystko wymieszane. Wrzucamy do wiadereczka i napełniamy tamte właśnie ob- obręcze, walce, no nie wiem, doniczki bez spodów. W każdym bądź razie. Także kochani, taką dzisiaj robię robotę. Jest już dość późno, pięknie się chmurzy, może znowu popada. Oby, oby spadł deszcz. Hura, hura, kochani, wreszcie mamy deszcz, nareszcie zaczęło padać. Jak ja się cieszę, to wy sobie nawet nie wyobrażacie. No nareszcie mamy deszcz. Niestety nie udało mi się napełnić wszystkich obręczy. Mężu pobiegł jeszcze po worek ziemi, ale deszcz go chyba w trasie troszeczkę przeraził, no i nie przyszedł. Więc czekam, aż przestanie padać i mężu przytarga mi tu jeszcze worek ziemi. Tu zostało mi jeszcze trochę kompostu z wymieszanego już z ziemią, ale mówię, to jest wszystko mało. Także jakby jeszcze worek ziemi, to akurat bym zapełniła te osiem, dziesięć, jedenaście doniczek. A, i wiecie co? Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale wpakowałam tu pięćdziesiąt pojemników. Tym sposobem, że tam na poprzeczniaku postawiłam trzy, nie wiem czy nie za dużo. I tutaj y, u Miłki jest cztery, a u mnie jest pięć. Ten jeden będzie dalej oczywiście. Będzie gdzieś tu. No, tak mniej więcej. W tym miejscu. Także jeszcze trochę, trochę dalej. Wtedy na wejściu y, będzie sporo przestrzeni. Może nie super dużo, ale w sumie ja tutaj raczej nie przesiaduję z kawką. Chociaż kto wie, może w tym roku będę przesiadywać. Zobaczymy. Krzesełko na razie schowałam przed deszczem, więc mam na czym posiedzieć. Ogórki posiane podlało. Fasolka posiana podlało, także kochani, cieszę się bardzo. No i czekamy, czy ten deszcz długo popada, czy tylko pięć minut i zaraz przestanie. Na zewnątrz dziesięć stopni, więc uznałam, że dzisiaj sama odsłonię moje roślinki. Sprawdzę, jak ma się Stopień podlania. No i ogólnie jak to wszystko rośnie i wygląda. Ale zobaczcie te sałaty. No czy one nie są piękne? No piękne są. No i w tym roku, zobaczcie, tu już się zwija główka. W tym roku faktycznie po zastosowaniu pełzakolu od razu na razie odpukać w niemalowane. Na razie mam spokój, jeśli chodzi o właśnie ślimaki. Przynajmniej w tym tunelu. No dobra, odsłaniamy. Ile mamy tam na termometrze? Wiecie co? Te termometry są już trochę takie złachane, szczochrane i naprawdę ciężko coś tam wypatrzyć. Ile tam jest stopni? Osiem. Osiem stopni. Jest osiem stopni, a więc nie jest zbyt ciepło. Tutaj na dole kiepsko trochę to widać, <laughs> bo jednak jest jeszcze dość ciemno. Tu na dole stoją aksamitki białe oraz fasolnik chiński. Przyniosłam go tutaj, bo uznałam, że za, w domu za mocno się wyciąga. To jest jedna rzecz, a druga sprawa, że już najwyższa pora to wszystko wynosić i hartować w jakiś tam sposób, bo też nie mam za bardzo miejsca w domu na te wszystkie rozsady. Natomiast ta uprawa w grządce, no tutaj jest znacznie ładniej. Chociaż zdawało mi się, że duże czosnki sadziłam. No to tak wyszedł sobie średnio. Ale na przykład niektóre naprawdę mają grube już badyle. Mam tylko nadzieję, że nic go tam nie pogryzie i nie zrobi mu żadnej krzywdy. <laughs> Tu oczywiście coś żyje. I tutaj, tu co jakiś czas za, tak jakby komin wentylacyjny <laughs> zatykam. Oczywiście to zwierzę sobie cały czas je tam odnawia, także cały czas coś tu mi w tej grządce chodzi. Ale jak na grządkę, która miała dużo, dużo przeboi, to i tak ten czosnek tutaj naprawdę ładnie wygląda. Tegoroczna herbatka z lilaka już się suszy. Oczywiście suszę ją na powietrzu, to znaczy na powietrzu w pomieszczeniu, ale chodzi mi, że na obrusie lnianym.
Jak troszeczkę zwiędnie, wtedy zostanie przesypana na sita i tam pięknie doschnie. Na stole oczywiście też czekają już do posadzenia pomidory, mają po trzydzieści centymetrów. Wyciągają się niestety skurczybyki, trzeba będzie szybko je oznaczać i do tunelu. Niestety zeszły już z parapetów, bo nie mieściły się na półeczkach. Główkami waliły o spód kolejnej półki, więc nie było sensu ich tam trzymać. Niestety większość moich roślin, jeśli chodzi o ogórkowych, a szczególnie te chińskie, bardzo się wyciągają rosnąc w takich pojemnikach. Nie wiem za bardzo, co z nimi mogę zrobić, bo na dworze jest jeszcze za chłodno na nie. Natomiast tutaj nie wyglądają one zbyt okazale, także nie wiem, czy coś z nich w ogóle będzie. Tu natomiast zobaczcie arbuzy. Jeden coś taki mizerota, natomiast te chyba się przyjęły, bo zaczęły wypuszczać kolejne listki, więc myślę, że coś z tego będzie. Co do dyni bezłupinowej, niestety chyba coś poszło nie tak, bo wydawało się, że wyrasta, po czym to wszystko padło, więc nie wiem, co zrobiłam źle. Widocznie coś było nie tak. Majeranek pięknie wzeszedł, oczywiście po drugim siewie. Papryki, papryki i kochani pomidory. I tutaj jest to samo, co w poprzedniej tacce, a więc muszę je stąd zabrać, bo już niestety zaczną się wyginać, waląc głową o sufit. Tu im będzie znacznie wygodniej. Natomiast przesunęłam tam rośliny niższe, które dadzą radę. Ogórki dałam w takim miejscu, aby się hartowały przy uchylonym oknie. Na tę chwilę pogoda się sprawdza, a ja chciałam Wam pokazać moje sałaty. E, już je nieraz pokazywałam, jak pięknie rosną. No i zobaczcie, już e, krucha zaczyna zwijać główki. Masłową e, obrywałam częściowo. Już też liście, spójrzcie, jak się odrodziły. Tamte z tamtej strony były obrywane i była obrywana też ta Mimo to zobaczcie, jaka jest ładna. Tak samo ta. Mamy tu już ciemno. Na jutro zapowiadają e, dwa stopnie, więc chcąc nie chcąc miałam nie zakrywać tych papryk i tego pomidora, ale powiem Wam, że mi go szkoda, że to wszystko, nie daj Boże, klapnie przez jedną noc niezakrytego pomidorka, więc y, zaraz się biorę, okrywam wszystko, biorę parę liści sałatu na kolację i zmykam do domu, a deszczyk sobie pięknie, równo pada.
A tu już, kochani, ustawiają się gęsiego pomidory do wyjścia do tunelu. Wszystkie już oznaczone, przynajmniej, przynajmniej te, które mają zostać posadzone. Zapasowe doniczki nie są jeszcze pooznaczone rośliny, bo nie wiem, czy zostaną u mnie, czy nie. A jeżeli komuś dam, to wtedy etykieteczka zawsze może zostać przyczepiona. Także tak to wygląda. To oczywiście nie wszystko. Stoją sobie tutaj na stole w najjaśniejszym pokoju, bo niestety, ale na parapetach już naprawdę nie ma miejsca. Jedna jeszcze taca stoi tutaj z takimi już naprawdę wyrośniętymi. I tam koktajlówki, które już zobaczcie, jak wyrosły. Co dziwne, jak na koktajlówkę, to naprawdę zaczęły szalenie rosnąć. Myślę, że to jest zasługa tego, że są w dużych doniczkach w porównaniu z tymi właśnie niektórymi mniejszymi, które są w tych małych doniczkach, na które już nie miałam większych doniczek, to właśnie te w dużych doniczkach rosną lepiej. A więc gdybym miała miejsce i konkretną ilość rozsad, produkcja ich w dużych doniczkach na pewno da lepszy efekt niż w tych małych. No ale z drugiej strony one mają rosnąć w gruncie piękne, a nie na parapecie. Co do arbuzów, ten jeden jak był słaby, tak jest słaby, natomiast pozostałe coraz ładniejsze, więc czekamy, kochani, czekamy na polepszenie pogody za oknem. O, wczoraj pięknie padało, ale tylko padało przez chwilę, nawet nie napełniło mi całej wanny. A, umyłam ją, także wiecie, jest czyściutka. Nie pokazałam wam tego, ale może jeszcze nagram jakiś filmik. W każdym bądź razie wody nie ma dużo, napadało nie całą wannę, ale zawsze coś, jak to się mówi. Także kochani, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!